Znów
Smutne oczy wciąż.
Staje się Lecz
Ważne wciąż.
wybucha.
Niezłomną, która tkwi jak czarno poświęceń w duszy bohatera.
Minął dzień, wciąż prędzej, prędzej szybuje czas bez tchnienia. A my chcielibyśmy wasze serca ocalić od zapomnienia.
Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań, ciężkich godzin i nastaw wielu. I znów upór, żeby powstać, żeby iść i dojść do celu.
Wasze serca jak piękne świece, w sercu źródło płomienia. My chcielibyśmy wasze serca ocalić od zapomnienia.
Przywitaliśmy Was, drodzy uczniowie, na uroczystym apelu słowami wiersza Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Gdańsk, Polska, Europa i świat świętowali zakończenie pierwszej wojny światowej, a my, Polacy, obchodzimy dziewięćdziesiątą czwartą rocznicę odzyskania niepodległości. Od czterech lat nasza szkoła uczestniczy w sztafecie pokoleń. W ubiegłym roku nasi goście przypomnieli i pozostawili nam słowa: musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Zgodnie z ideą sztafety pragniemy kontynuować dzieło rozpoczęte przed czterema laty. Chcemy, żeby pamięć o tych, którzy kroczyli polskimi drogami do wolności, została w naszym pokoleniu. Proszę o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar szkoły wprowadzić.
Do hymnu. Spocznij. Proszę o zajęcie miejsc. Kolejny rok uczestniczymy w sztafecie pokoleń. Wnikliwie poznajemy drogi do wolności. Pamiętamy o wysiłku naszych poprzedników.
Aż pod Wisłą darowało nam lud. Z miast wesołych wstąpił ostatni świt. Szum uciekł i kamienic i chat. Myśmy wciąż do niepodległych szli, jak za wolność temu dwudziestu lat. Bo od września, od siedemnastego, duszą wolność się każdy z nas. Przez wschód biegł na północnego, przez Łubiankę, przez Karpiński las. Na najludzkiej ziemi stoi polski flag. Wyznaczyły kresy wierne krzyże, więc zatrzyma czas czerwony kat. Bo przed nami Polska coraz bliżej. Myśmy szli i szli gdzieś tam w oddali, bo zdradą pragnął nas podzielić. Jesteśmy drogą, przyszliśmy niepokonani, acz wolną Polskę raczej wrócić znowu. I myśmy szli i szli gdzieś tam w oddali, bo zdradą pragnął nas podzielić. I przez drogą przyszliśmy niepokonani, acz wolną Polskę raczej wrócić znowu.
Proszę o wystąpienie pani Beatę Pisarską.
Dziś w szkole obchodzimy czwartą sztafetę pokoleń. Sztafeta pokoleń po raz czwarty w naszej szkole. Walka o wolność, gdy się raz zaczyna, z krwią ojca jest dziedzictwem dla syna. To słowa poety romantycznego z dziewiętnastego wieku, George'a Byrona. I te słowa mają nam obrazować tę sztafetę pokoleń. Czwarta sztafeta pokoleń w naszej szkole. Po, po coż to robimy? Dzisiaj pod hasłem ocalić od zapomnienia. Ocalić od zapomnienia kogo? Wiele pokoleń romantyków walczyło o naszą wolność. A dzisiaj my możemy się cieszyć tą wolnością. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska odzyskała niepodległość po latach zaborów. Wszyscy mówią jednym tchem. Po stu dwudziestu trzech latach Niewoli byliśmy wolni. Polacy się cieszyli. Wrastało nowe pokolenie w wolnej Polsce. sto dwadzieścia trzy lata niewoli. Data tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty rok to data trzeciego rozbioru Polski. Państwa sąsiednie, Rosja, Prusy i Austria, podzieliły sobie Polskę po kawałkach. Ale tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty to trzeci rozbiór Polski.